Instrukcja montażu i obsługi drzwi wewnętrznych wejściowych Pol-Skone B-30. Przed rozpoczęciem montażu przygotuj narzędzia. Sprawdź poprawność wykonania otworu montażowego. Zmierz jego szerokość w trzech miejscach. Otwór w ścianie powinien być większy o 18 mm od szerokości ościeżnicy. Zmierz grubość muru w trzech miejscach po każdej stronie otworu. Zmierz wysokość w dwóch miejscach. Otwór w ścianie powinien być większy o 15 mm od wysokości ościeżnicy. Następnie zmierz przekątne. Nie powinny różnić się od siebie o więcej niż 10 mm. Sprawdź, czy kąty otworu mają 90 stopni. Sprawdź utrzymanie pionu ściany. Sprawdź również utrzymanie poziomu posadzki. W razie potrzeby dokonaj naprawy otworu montażowego. Przed rozpakowaniem kartonu sprawdź, czy nie jest uszkodzony. Dopuszczalne jest jego rozcięcie nożem z zachowaniem szczególnej ostrożności w taki sposób, aby nie uszkodzić produktu. Po rozpakowaniu sprawdź zawartość pod względem ilościowym i jakościowym. Spis elementów zawarty jest w instrukcji montażu dołączonej do opakowania. Wszelkie niezgodności zgłoś sprzedawcy przed montażem. Jeżeli ich nie stwierdzisz, przystąp do montażu. Zdejmij skrzydło z ościeżnicy. W tym celu otwórz je klamką serwisową na kąt 90 stopni. Podnieś do góry w pozycji otwartej i wysuń zawiasy z czopów. Odstaw skrzydło w bezpieczne miejsce, by nie uległo zniszczeniu. Ułóż ościeżnicę na płaskiej i równej powierzchni. Odkręć zamontowany u dołu progu element zabezpieczający przed uszkodzeniami mechanicznymi.
Odkręć paski transportowe zamocowane na słupach ościeżnicy. Nałóż klej hybrydowy lub silikon neutralny na dolną powierzchnię progu. Uwaga! Stosuj je zgodnie z zaleceniami producenta. Oczyść dokładnie ościeże z wszelkich zanieczyszczeń i usuń ewentualne nierówności. Następnie spryskaj powierzchnię otworu wodą. Osadź ościeżnicę w otworze montażowym. Ustaw ją w pionie i w poziomie, zwracając szczególną uwagę, aby krawędzie słupów i nadproża tworzyły jedną płaszczyznę. Umieść kliny według własnego uznania tak, aby unieruchomić ościeżnicę. Skontroluj poprawność osadzenia ościeżnicy za pomocą poziomicy. Skontroluj poprawność osadzenia ościeżnicy za pomocą kątownika. W celu uniknięcia deformacji ustaw 3 rozpórki na słupach ościeżnicy, u góry, na środku oraz u dołu tak, aby wymiar we wrębie był taki sam na całej wysokości ościeżnicy. Wyjmij uszczelki z kanału ościeżnicy. Wykonaj po 4 otwory pilotażowe wiertłem FI 10 mm przez otwory w słupach ościeżnicy. W pierwszej kolejności wiertłem do drewna, żeby przewiercić na wylot słupy ościeżnicy, a następnie wiertłem do betonu, by wykonać otwory w ścianie. Następnie włóż śruby i wkręć do lekkiego oporu. Po zamontowaniu ościeżnicy w ścianie ponownie sprawdź wymiar szerokości we wrębie. Powinien być taki sam na całej wysokości.
Załóż skrzydło drzwiowe na ościeżnicę. Sprawdź równość szczeliny między skrzydłem i ościeżnicą, skrzydłem i progiem oraz czy skrzydło otwiera się i zamyka prawidłowo. W razie potrzeby dokonaj regulacji na zawiasach kluczem imbusowym 5 mm. Skrzydło powinno znajdować się w pozycji zamkniętej. Wkręcając lub wykręcając śrubę w górnym skrzydełku wyregulujesz położenie skrzydła w poziomie. Wkręcając lub wykręcając śrubę górną w dolnym skrzydełku wyregulujesz położenie skrzydła w pionie. Wkręcając lub wykręcając śrubę dolną w dolnym skrzydełku wyregulujesz docisk skrzydła do uszczelki. Przed przystąpieniem do wypełniania pianą szczeliny między ścianą a ościeżnicą zdejmij skrzydło drzwiowe. Zabezpiecz ościeżnicę taśmą malarską o podłożu klejowym bez zawartości rozpuszczalników. Całą przestrzeń pomiędzy ścianą a ościeżnicą wypełnij ściśle pianą montażową przeciwpożarową. Stosuj ją zgodnie z zaleceniami producenta. Po utwardzeniu piany usuń kliny, a miejsce po nich uzupełnij pianą montażową przeciwpożarową i pozostaw do utwardzenia. Odklej ostrożnie taśmę malarską. Usuń nożem nadmiar piany. Ponownie naklej na ościeżnicę taśmę malarską. Zabezpiecz zaprawą tynkarską pianę montażową przeciwpożarową na całym obwodzie ościeżnicy. Odklej ostrożnie taśmę malarską niezwłocznie po zakończonej obróbce. Zdemontuj rozpórki montażowe. Otwory po śrubach z tulejami rozprężonymi zakryj zaślepkami tworzywowymi. Włóż docięte uszczelki w kanał ościeżnicy. Przed rozpakowaniem kartonu sprawdź, czy nie jest uszkodzony. Rozpakuj komplet regulacji. Dopuszczalne jest rozcięcie kartonu oraz folii nożem z zachowaniem szczególnej ostrożności w taki sposób, aby nie uszkodzić produktu. Po rozpakowaniu sprawdź zawartość pod względem ilościowym i jakościowym. Na równej powierzchni ułóż listwy maskujące. Nanieś silikon neutralny na całej długości listew.
Przymocuj listwy od strony zawiasowej tak, by poprawnie złączyły się w rogach oraz zamaskowały połączenie ościeżnicy ze ścianą. Zdejmij plastikowe nakładki zabezpieczające z krawędzi opasek kątowych. Na równej powierzchni ułóż opaski pionowe i poziomą. Za pomocą łączników mimośrodowych skręć ze sobą wewnętrzną stronę opasek. Sprawdź dokładność połączenia od strony zewnętrznej. Nanieś silikon neutralny na całej długości opasek kątowych. Nałóż silikon neutralny w kanał ościeżnicy na całym jej obwodzie. Wsuń połączone opaski regulacyjne w wyfrezowany kanał w ościeżnicy. Załóż skrzydło i sprawdź, czy otwiera się i zamyka prawidłowo. W razie konieczności dokonaj ponownej regulacji zawiasów. W celu zapewnienia prawidłowej odporności na włamanie należy bezwzględnie przeprowadzić regulację bolców antywyważeniowych. Regulacja odbywa się poprzez wkręcenie lub wykręcenie śrubokrętem płaskim bolców antywyważeniowych znajdujących się od strony zawiasowej tak, aby bez zahaczania wsuwały się w otwór zaczepowy w ościeżnicy oraz aby nacięcie w bolcu skierowane było w stronę otwierania skrzydła. Zamontuj klamkę zgodnie z instrukcją montażu producenta klamki. Pamiętaj, żeby dokręcić klamkę do lekkiego oporu, w przeciwnym razie zamek może się zacinać.